Jeśli najemca jest zakwaterowany w nieruchomości, która ma dodane liczniki, możemy powiązać go z danym licznikiem. Robimy to poprzez dodanie odczytu początkowego. To szczególny rodzaj odczytu, który informuje system, do których liczników najemca ma być przypisany. Każdy z najemców musi mieć taki odczyt, nawet jeśli ich wartości są identyczne. Dzięki temu system może podzielić koszty licznika na prawidłową ilość osób. Po dodaniu odczytów początkowych możemy dodać odczyty zwykłe, czyli nieprzypisane do konkretnego najemcy. Takie odczyty będziemy podawać co miesiąc przed wystawieniem faktury, aby rozliczyć najemców. Oczywiście możemy robić to rzadziej lub częściej. System w momencie wystawienia faktury cyklicznej z należności przyszłej weźmie do obliczeń ostatni zafakturowany odczyt plus najnowszy i na tej podstawie wystawi należność za dany licznik. I teraz pytanie, jak umieścić opłaty licznikowe na fakturze? Muszą zostać spełnione trzy warunki. Dodaliśmy liczniki ze sposobem rozliczenia według zużycia oraz taryfy w tych licznikach. Dodaliśmy odczyty początkowe i przynajmniej jeden kolejny odczyt z datą sprzed wystawienia faktury automatycznej. Dodaliśmy należność przyszłą typu czynsz. Po spełnieniu tych warunków system w momencie generowania dokumentu z należności przyszłej, oprócz pozycji na fakturach, którą zdefiniowaliśmy, doda do nich pozycje licznikowe.